Jest to reklama e, środka na problemy z oddawaniem moczu u panów. Zaraz pokażę, jestem tutaj, tak, e, wszystko pod kontrolą. E, e, pań to nie dotyczy, więc e, serdecznie Wam dziękuję. Natomiast panowie, posłuchajcie. E, I duzi, i mali, i starsi, młodsi, szczególnie ci starsi, macie problemy z oddawaniem moczu, nie? Czyli po prostu z sikaniem, mówiąc po ludzku. E, co robicie? No idziecie do lekarza, potem do specjalisty, zapisujecie się. No i w naszym cudownym kraju trzeba kilka lat czasami poczekać na wizytę u lekarza. A co w tym czasie? No i tutaj nas może uratować tak zwany cud. Są cuda, prawda? Słyszeliście, że nagle ktoś wyzdrowiał, mimo że jakiś tam lekarz nie pobierał i tak dalej, chociaż powinien. Ja jestem za tym, żeby się leczył. I idąc tym tropem, znalazłem tutaj taki środek, już go pokazuję. Jest to polski burak. Polski, słuchajcie, nasz krajowy. Może być zagraniczny, ale po co zagraniczny jak polski? Kupujcie buraki, jedzcie różne rzeczy. Jeżeli ktoś nie, nie wie jak zrobić, to sobie w internecie znajdzie, nie lubi nawet jak czytać przepisu, to może go sobie tam zobaczyć. Albo ma problemy z czytaniem. Burak w środku, już pokazuję, jest taki buraczany. Ładny, prawda? Coś ślicznego. No to wygląda jak zarżnął kogoś. Brzydko wygląda. Ale tutaj wygląda pięknie. I jeżeli zjecie jakąś potrawkę z buraka, to wasz mocz też będzie miał taki piękny kolor. Nie będzie taki nudnawy jak zwykle, biały, czy trochę żółtawy, czy mocno żółtawy, to różnie to jest, ale będzie coś takiego. W zależności ile tego buraka zjecie. Wasz mózg, bo obserwujecie chyba gdzie sikacie, prawda? Wasz mózg jak widzi, to zdejmiemy z ekranu, jak widzi, że mocz jest taki piękny, to aż chce mu się to oglądać codziennie. I będzie was, może, nie, nie mówię, że będzie, ale może was zmusić do tego, żebyście codziennie sikali. Jest coś takiego, że właśnie mózg steruje całym organizmem. On może nawet spowodować wyleczenie z jakichś tam chorób. Z tym, że słuchajcie, to są tylko takie namiastki leczenia do lekarza i tak trzeba iść. Ja mówię po prostu jak się ustawicie w kolejce, nie jesteście zbyt bogaci, żeby tą kolejkę przyspieszyć. Musicie czekać. Wtedy pomóc może wam już tylko burak. Polski burak. I to jest reklama polskiego buraka, którego Rosjanie nie chcą kupować. Jak zresztą także marchewki chyba też słyszałem i coś tam jeszcze. No nie kupują i tyle. Mamy dużo buraków, pewno będą tanie, chociaż ja w to nie wierzę. Ale i tak są tanie w porównaniu na przykład z jabłkami. Więc, a są równie pyszne, jeżeli nie smaczniejsze, bo potraw z buraka jest bardzo dużo. Wejdźcie sobie w internet, zobaczycie. Poruszam, żeby coś się działo na tym ekranie, bo nudy. To wszystko. Jedzcie buraka.
Nie będziecie od tego burakami jedząc buraka, pamiętajcie. Buraki są bardzo dobre. Zresztą są nie tylko takie buraki, są jeszcze inne buraki, ale ja zachęcam do jedzenia buraków buraczkowych. O smaku buraczka i o wyglądzie buraczka, o kolorze buraczka. Polecam buraczki.